Siemano, witam w kolejnym odcinku Follow to Rio. Dzisiaj zapraszam Was do miejsca, które jest jednym z moich ulubionych w Brazylii, to znaczy miejsca, gdzie można się napić świeżutkiego soczku z dowolnie wybranych owoców, a wybór jest naprawdę spory, także znowu odchodzimy od tematu mundialu i mistrzostwa, skupiamy się na jedzeniu i czymś pysznym, także będzie wyśmienicie. <laughs> Zaczynamy.
<laughs> Alegria! Festa de carnaval! Olha o carnaval! O carnaval tá na rua, vamos festar e o povo todo já chega. Vamos dançar, já esperei o ano todo por esse dia.
No to jestem.
E a minha festa vai começar e a galera já chama.
Tak wygląda lokal, do którego zajrzałem. Mają fantastyczny wybór różnych przekąsek, od pasteli przez bułeczki z serem, jakieś rogale, duże koszinie. No wybór jest super. Dla siebie też coś zamówiłem. Akurat wziąłem taką bułę z serem i z szynką. Jest bardzo smaczna akurat, troszkę keczupu i w sam raz jak taki nasz mały tost. Więc wziąłem sobie też małą przekąskę, ale przecież nie po to tutaj przyszedłem. Tak naprawdę to, co jest najważniejsze, to oczywiście świeży sok. Może jestem trochę nudny z tą relacją i ktoś może uznać, że bardzo stronniczy, ale naprawdę, <laughs> tak jak mówiłem na początku, mój ulubiony to jest przede wszystkim mango marakuja z trochę cukru, zimniutki. I to jest tak kompletnie egzotyczny smak, tak inny, że absolutnie mu uległem i absolutnie go uwielbiam. Jest taki gęsty, pełny owoców, po prostu 100% mango i marakui w soku. No i cóż, wybór jest tutaj naprawdę spory. Są do wyboru raz, dwa, trzy, cztery, ponad 20 różnych owoców, z których chcemy sobie zrobić sok. Od takich zwykłych jak mango, banany czy pomarańcze. Właściwie pomarańczowy sok jest najbardziej popularny, ale są też inne, na przykład jabłkowy z guajaby, to jest taki ciekawy owoc z owoców caju. To jest też coś trochę nietypowego dla nas. Jest oczywiście ananas, lemon, cytrynka, mango, które ja wybrałem, truskawka. Także wybór jest taki całkiem spory, taki soczek na śniadanie czy tam na kolację absolutnie jest w stanie zastąpić cały posiłek. No i jest po prostu pyszny, jest taki pyszny. W Brazylii tak bardzo popularne są soki owocowe, dlatego że są po prostu tanie. Ta dostępność wszelkich owoców jest tak ogromna, że praktycznie w każdym kroku jest jakiś bar, który serwuje soki i jakieś przekąski. Szkoda, że nie można podglądać, jak wygląda ten etap produkcyjny, Ale to, jak ten sok smakuje, po prostu daje pełnię zadowolenia, endorfiny idą w górę i po prostu człowiek ma pewność, że to jest 100% soku, bo po prostu go czuje, po prostu czuje te cudowne, świeżutkie i wygrzane w słoneczku owoce. To była wielka przyjemność dla Was coś takiego zaprezentować i naprawdę uwielbiam w takich <laughs> miejscach być i sprawia mi to wielką frajdę. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie miłe słowa, komentarze, uwagi. Został mi jeszcze ponad miesiąc w Rio, więc materiału będzie z każdym dniem coraz więcej. Zapraszam Was na nową stronę, no w zasadzie stronę tę samą, ale już odnowioną, www.followtorio.com. To byłoby na tyle. Dzięki jeszcze raz i na razie. Cześć.